Jest to pierwsza w historii Koła Naukowego Prawa Finansowego konferencja międzynarodowa, można też nawet międzywymiarowa, bo będziemy rozmawiać i o płatnościach mobilnych, i o płatnościach elektronicznych. W pierwszej kolejności chciałbym przywitać przedstawiciela dziekana Wydziału Prawa Administracji i Ekonomii, panią profesor doktor habilitowaną Wiesławę Niemiec, kierownika Katedry Prawa Finansowego.
Один из докладчиков приводил пример фирму Kyivstar или монопольную, которая монополистом не может себе позволить свои расчеты. Потому что если система будет очень нагружена, может рассчитать.
Temat.
Konferencja wynika z programu, ujęty jest w sposób kompleksowy. Przedmiotem obrad w dniu dzisiejszym są nie tylko zagadnienia organizacji rynku finansowego usług płatniczych, ale także uprawnienia i obowiązki dostawców usług płatniczych.
Widzę, że
I've got a question to the last uh, prelegent. Um, I think on the issue of uh, chip and PIN problem, is uh, Ukraine going to implement the SEPA card frameworks, or there are any talks about implementing of these uh, card frameworks?
Też serdecznie podziękować za takie żywe zainteresowanie tą problematyką, e, zwłaszcza te podziękowania kieruję do e, wszystkich prelegentów, którzy zgodzili się oczywiście wystąpić tutaj z referatami i tym samym no, nadać tej konferencji kształt taki, jaki ona będzie.
After that, I would like to welcome Richard, Richard Werner, the professor of the I I T Chicago Kent College of Law, and uh, P D Igor Osyka uh, from uh, Kharkiv University of Law and
Powiedzieć, że materiały, które są dokumentacją obrad, publikowane są od pewnego czasu w periodycznie wychodzących studiach finansowo-prawnych, których powstanie zawdzięczamy pani doktor Edycie Rutkowskiej-Tomaszewskiej.